Jak wygląda normalny dzień pod kątem dbania o fizyczność? Czyli wychodzimy, spacerek, las i naprawdę wtedy można dużo lepiej podejmować wszystkie decyzje inwestycyjne, wszystko to, co wiąże się z podjęciem idealnych przedsięwzięć gospodarczych i o to chodzi. Pieniądze plus zdrowie
Bo zdrowe ciało to zdrowa głowa.
i zdrowy duch. Zapraszamy. Bez ruchu nie ma nic. Bez pracy nie ma kołaczy, czyli bez ruchu nie ma kołaczy. Jak to <laughs> mówi stare przysłowie polskie, oczywiście parafrazując klasyka.
Indiańskie, indiańskie.
Teraz jesteśmy w lesie obok naszego domu, niedaleko. Mamy kilkadziesiąt metrów do lasu. W tym lesie są różne stawy, jeziorka, rzeka, gdzie możemy odpoczywać, zresetować swój umysł po ciężkich klimatach, jeżeli chodzi o pracę. I tutaj naprawdę fajnie się myśli i można zawsze coś fajnego zrobić pod kątem duchowym, ale nie tylko, oczywiście fizycznie też ruch jest jak najbardziej wskazany, żeby później mieć możliwość podejmowania bardzo dobrych decyzji, samych trafnych, oczywiście, że jest taka możliwość, no. <laughs> Chociaż czy w życiu można podejmować same trafne decyzje? Pewnie nie. No. Gonia tutaj troszeczkę wyrwała do przodu, ale zaraz ją dogonię i będziemy już spokojnie mogli Wam poopowiadać wszystko, jeżeli chodzi o dobre przygotowanie do inwestowania, żeby mieć świeży umysł, fajne, zdrowe ciało. O, przepraszam Was, tutaj takie po deszczu kałuże.
Ała. Tak jak obiecywaliśmy w opisie naszego kanału Inwestuj w marzenia, będziemy się chcieli, będziemy się chcieli z Wami dzielić y, też naszymi zainteresowaniami, innymi niż prawne, jest ich trochę i oczywiście wiedzą z tym związaną.
W zdrowym ciele zdrowy, zdrowy duch.
E, tak, tak, będziemy chcieli mówić o zdrowiu, o zdrowym trybie życia, o zdrowym stylu życia, kwestiach dietetycznych, e, chociaż nie lubię tego słowa, ma dla mnie konotacje pejoratywne, ale o tym w innym filmiku, bo to jest zasadnicza różnica między dietą a zdrowym sposobem y, życia i odżywiania się. Dla mnie przynajmniej, i będę chciała Wam wytłumaczyć dlaczego. I dlaczego mam taką trochę alergię na słowo dieta.
Dlaczego akurat takie zainteresowania? Mianowicie dlatego, że po pierwsze, jak urodziłam dziecko, córka miała alergię, miała atopowe zapalenie skóry. I jak usłyszałam, że to alergia i że właściwie tak musi być i że to po prostu się ma, to nie bardzo chciałam się na to zgodzić. Zawsze szukam przyczyny, nie chcę leczyć tylko jakichś skutków czy objawów, interesuje mnie dlaczego i wychodzę z założenia, że jeśli organizm z jakichś powodów zachorował, to z różnych innych może z tego wyjść. Oczywiście to nie jest łatwe, ale jest możliwe. Po drugie dlatego, że w gronie bliskich mi osób kolejna osoba miała problemy trudno diagnozowalne. Przez wiele lat próbowała to diagnozować, leczyć, niestety bezskutecznie. I po trzecie, sama ja zaczęłam też mieć kłopoty zdrowotne. Nie miałam pojęcia. Oczywiście zwalałam wszystko, jak większość z nas pewnie, na zmęczenie i na różne takie rzeczy. A że to jeszcze małe dziecko, a że to wypadające włosy to pewnie ze zmęczenia, a że to ze stresu, wszystko się zgadza. Wypadające włosy, pękające paznokcie, wybudzanie się w nocy. To były te rzeczy, które zaczęły mnie po prostu zwyczajnie martwić, z którymi nie dawałam sobie rady, więc cóż, zaczęłam zgłębiać sama te tematy. Czułam się w nich bardzo dobrze. Okazało się, że ta tematyka jest mi y, jakoś tak bliska. Y, sami wiecie, że pewne tematy, których dotykamy, nie jest nam, y, kolokwialnie mówiąc, z nimi po drodze, a z pewnymi czujemy się dobrze. Im bardziej zaczęłam interesować się tematem i kwestiami okołozdrowotnymi, i tym konkretnie, tym bardziej widziałam, jak wiele rzeczy nie wiem, ale jednocześnie jak bardzo jest to wciągające i jak bardzo potrzebne, żeby pomóc sobie, rodzinie, naprawdę bardzo ważne. Dlatego zachęcam wszystkich do poszerzania swojej wiedzy. I w szczególności jeśli dotyczy to kwestii chorób autoimmunologicznych, to jest bardzo trudny temat. Medycyna konwencjonalna radzi sobie naprawdę z wieloma tematami. Jesteśmy super i na światowym poziomie, ale jeśli chodzi o kwestię autoagresji, to tutaj naprawdę bywa bardzo ciężko. Pewnie wielu z Was to wie, bo to bardzo powszechny problem w dzisiejszym, w dzisiejszych społeczeństwach. I niejednokrotnie odbijaliśmy się od drzwi do drzwi, szukając po prostu pomocy. Jeden z naprawdę światłych i mądrych lekarzy, pediatra, powiedział do mnie kiedyś, jak, jak już wiedziałam, że mam przeciwciała przeciwko tarczycy, czyli Hashimoto. W tej chwili są w recesji, o tym też powiem później, i jak to zrobiłam, że akurat są w recesji.
Bez leków.
Bez leków, słusznie. Tak. Powiedział, co takiego pani zrobiła, że pani organizm sprzeciwił się przeciwko pani. I to było bardzo dobre pytanie, nad którym się bardzo zaczęłam zastanawiać, bo przecież organizm nasz, każdy to wie, on uwielbia być w homeostazie. Lubi, jak tam wszystko działa i wszystko gra. I to nie jest tak, że on od razu z byle powodu przeciwko sobie się sprzeciwi. To tak nie działa. Musi zaistnieć kilka czynników, które spowodują, że nagle ten układ, który tak naprawdę ma być strażnikiem naszego zdrowia, on ma pilnować, żeby jakieś obce rzeczy i obce patogeny i różne dziwne rzeczy, które wnikają do naszego organizmu, żeby organizm jakoś temu zaradził. A tymczasem on zaczyna sam atakować własne tkanki. Czyli to musi być sprzęgnięcie się kilku czynników, żeby tak się stało. Ale powiedział też do mnie, że to nie jest absolutnie sprawa przegrana, tylko muszę zacząć sama szukać, interesować się tym, przede wszystkim pomyśleć o suplementacji. To jest bardzo szeroki temat i zapewniam, że będę o tym mówić, dlatego właśnie, że wiedza, którą możemy przyswoić, wiedza w internecie, w książkach różnego rodzaju, jest naprawdę ogromna po prostu. Idę tutaj akurat w lesie i tak pięknie śpiewają ptaki. Uwielbiam. Lekko są rozpraszające teraz, ale muzyka kojąca z drugiej strony dla ucha. Ale tak piękna, że aż rozpraszająca, w tym pozytywnym znaczeniu. Będę dzielić się tym, chociaż nie było to takie oczywiste. Nie było oczywiste dlatego, że uznałam, że tak wiele jest teraz źródeł i odpowiedzi na te pytania, po które każdy może sięgnąć. Tak wiele osób nawet w internecie o tym mówi, pisze, jest tyle poradników, że na pewno już każdy ma jakąś na, na ten temat wiedzę, ale tak nie jest. Sama wiem dlaczego, bo do mnie też nie wszystko i nie każdy trafia. Niejednokrotnie słuchając nawet merytorycznie ciekawych wywodów w internecie, niespecjalnie mogłam zbyt długo i nie trafiało to do końca do mnie, po prostu nie ta energetycznie osoba. Myślę, że wielu z nas tak ma, że po prostu ludzie muszą się gdzieś spotkać swoimi energiami, żeby to, co mówią, zaskoczyło. Poza tym też pewnie niejednokrotnie tak macie, bo i ja tak mam, że niejednokrotnie jakieś y, ważne rzeczy, prawdy powiedziane przez odpowiednią osobę y, w odpowiednim czasie, tą, której jakoś tam uwierzymy, dopiero wtedy na nas działają. Coś słyszeliśmy już sto razy i absolutnie nie, nie trafiło do nas, a tym konkretnym razem tak.
Więc zdecydowałam, że właśnie ja też będę chciała się tym podzielić, bo może akurat komuś pomogę. Nawet jeśli to będzie kilka osób, to już będzie sukces. Dlatego, że właśnie wiem, jak bardzo choroba autoimmunologiczna może uprzykrzyć życie. I jak długo i jak dużo czasu trzeba poświęcić, i jak wiele kwestii podjąć i zmienić, żeby móc po prostu lepiej i zdrowiej żyć, i lepiej się czuć, dobrze funkcjonować. Także będę o tym mówić w kolejnych odcinkach. Zapraszamy do oglądania.
Przede wszystkim też będziesz się chciała podzielić tym, ile błędów popełniłaś na początku, słuchając albo nieodpowiednich osób, albo stosując się do nie- nieodpowiednich rad.
Oczywiście.
Oczywiście każdy organizm jest inny i ty na swoim przykładzie będziesz podawała, co dla ciebie było najlepsze i co zadziałało.
Tak. Jasne.
Natomiast dla kogoś innego to niekoniecznie musi być ten środek, który zadziała, ale jest duża szansa, że na pewno komuś pomożesz.
Zobaczcie. Mój mąż zawsze bardzo dobrze mówi. Ja mogę mówić pół godziny, a on wszystko tak wspaniale ujmie w dwóch, trzech zdaniach. I dlatego właśnie jest taki super. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Trzymajcie się.
Tak jak obiecaliśmy w opisie naszego kanału, że będziemy się z Wami dzielić naszymi zainteresowaniami innymi niż prawne, jest ich trochę i wiedzą z nimi związaną, bo inwestowanie powinno i chyba musi się zacząć od inwestowania we własne zdrowie, bo chyba nie ma większego bogactwa, zgodzicie się pewnie z nami, niż własne zdrowie. Może bardzo młodzi ludzie tego jeszcze nie wiedzą i nie czują, ale wszyscy, którzy skończyliśmy trzydzieści lat, już nie będę mówiła bardzo dokładnie, doskonale to wiemy, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, wszyscy to wiemy, że inwestycja we własne zdrowie jest konieczna, nieodzowna i musi być każdego dnia i każdego dnia musimy o swoim zdrowiu myśleć. Nie w sposób taki jakiś sfokusowany, ale systemowy. I o tym wszystkim będziemy chcieli Wam opowiadać i pokazywać, jak to robimy. Do zobaczenia.
Zapraszamy.